Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Słuchajcie, dawno nie było tak w sumie typowo odcineczka z Minecrafta, w sensie single playera, troszeczkę ostatnio minigierek poszło i innych takich rzeczy. I na sam początek oczywiście chciałbym wam przekazać tylko jedną ważną informację, bardzo ważną tak naprawdę informację, bo tyczy się ona po prostu odcinków i właśnie powiadomień co do odcinków. Jak wiecie, YouTube troszeczkę z tym troszeczkę po prostu odwala i nie każda tak naprawdę osoba dostaje te powiadomienia, tak więc przede wszystkim pierwszy mój apel do was, żebyście pamiętali, że codziennie odcineczki są o 13:30. Nie wiem, przekażcie to gdzieś tam swoim znajomym, którzy wiecie, że też po prostu oglądają ten kanał i tak dalej, i tak dalej. I przede wszystkim, a co was chciałbym dzisiaj poprosić, czego zazwyczaj w sumie po prostu nie robię, jeżeli chodzi na przykład o ten odcinek, bo tę serię powiedzmy ogląda największa ilość chyba osób tak naprawdę na tym kanale. Przekażcie po prostu swoim znajomym, udostępnijcie po prostu na Facebooku, gdzieś tam na Instagramie, na innych gdzieś tam social mediach ten odcinek do waszych znajomych, którzy wiecie, że lubią Minecrafta i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu doszła do nich po prostu informacja, że te odcinki są, bo ostatnio miałem sytuację na live'ie, że przyszedł do mnie chłopak i pisze, że on że nie wrzucam odcinków w ogóle, halo, 2-3 dni w ogóle nie mam odcinka. Okazało się, że tak naprawdę nie ma żadnych powiadomień od YouTube'a, zasubskrybował, zaznaczył dzwoneczek, nie wiadomo jakie jeszcze rzeczy tak naprawdę zrobił, subskrybuje już od wielu, wielu miesięcy i ma takie sytuacje, dlatego chciałbym, żebyście uniknęli przede wszystkim sobie takich sytuacji. Pamiętajcie, że codziennie odcineczki są o tej 13:30, staram się jak mogę, żeby zawsze były te odcinki. I to w sumie tyle w słowem wstępu, skończmy marudzenie i teraz zabieramy się za oglądanie. Słuchajcie, troszeczkę powiedzmy pozmieniało się na tym moim sejmiku właśnie dzięki live'om, co chciałem wam oczywiście pokazać, bo nie każdy te live'y oczywiście ogląda, jak najbardziej to rozumiem, nie każdy lubi te live'y, dlatego chciałbym wam pokazać po prostu, jak wygląda ten save'ik, po prostu ta część willi, którą po prostu najbardziej przerabiałem na live'ach. Jak widzicie, tutaj mamy sobie po prostu takie przejście, takie korytarzyki i tym podobne, no, taki mostek powiedzmy standardowy, nic bez żadnych tutaj w ogóle drdy mało, bez żadnych specjalnych rzeczy. Tutaj w ogóle leży mięso zombiaka, to jest w ogóle nieistotne. Tutaj mamy przejście na górę, ponieważ chciałem mieć powiedzmy szybki dostęp tutaj, żeby do tej mojej jaskinki, gdzie tutaj mam bardzo dużo przedmiotów tak naprawdę jeszcze i powiedzmy powoli się gdzieś tam przenosiłem i przenoszę do tej willi, tak? Już łóżka tutaj nie mam w tej jaskince, mam już właśnie to łóżko w willi, zaraz wam oczywiście pokażę, więc potem to po prostu będzie zabudowane najprościej w świecie, ale z tej strony prawdopodobnie coś powstanie, nie wiem jeszcze tylko tak naprawdę co, ale prędzej z tej strony coś powstanie niż tutaj, chyba że tutaj ewentualnie jakieś przejście, chociaż nie, bo przejście jest tutaj, więc tak naprawdę ta część będzie kiedyś mogła być totalnie po prostu usunięta, bo będzie po prostu niepotrzebna. Teraz tak, część na pewno robiliśmy, jeżeli chodzi o te korytarze na odcinkach, jak i właśnie na live'ach. Dlatego chciałbym wam przede wszystkim pokazać Całość po prostu najpierw i nie będę wymieniał się, co robiliśmy na odcinkach, co robiliśmy na live'ach, bo naprawdę teraz dokładnie tego nie pamiętam, ale przede wszystkim wam pokażę. Tutaj w sumie chyba wam to tak naprawdę pokazywałem, czyli powiedzmy takie koło portalu. Te korytarze i tym podobne robiliśmy zresztą też właśnie na odcinkach. Tutaj w pomieszczeniach mało się zmieniło, poza tym, że tutaj chciałem na live odwzorować sobie powiedzmy swoje studio i tak dalej, ale powiedzmy nie miałem do tego za bardzo głowy, do takich szczególików i tym podobnych rzeczy, no to trzeba troszeczkę się tam bawić, przesuwać pistonami nieraz i tak dalej, i tak dalej, więc nie chciałem tego tak robić. I tak naprawdę tutaj nic więcej w sumie nie powstało, tak na dobrą sprawę. To jest ta powiedzmy część, która powiedzmy nie była przeze mnie wewnętrznie jeszcze zmieniana, tylko po prostu z zewnątrz te korytarze. Z drugiej zaś strony, tutaj akurat widzieliście zresztą, jak na odcinkach buduję te korytarze. Tutaj powstało Enchanting Table. To wiem na pewno, że na odcinku nie robiliśmy, bo to powstało na live. Jest Enchanting Table, takie fajne małe pomieszczonko. Tutaj mam oczywiście skrzynię, ewentualnie jakiś lapis i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że spoko takie małe pierwsze pomieszczonko, blisko dostępne, jakby coś tam trzeba było na szybko sobie zenchantować. Bardzo, myślę, pomocna rzecz. Tutaj oczywiście mamy magazyn, który teraz już jest oczywiście skończony, też był po części robiony i na live'ie, chyba i na odcinku, więc jest zrobiony, nie jest jakiś tam wyjątkowy i tak dalej, po prostu jest zabudowany tymi stone brickami po prostu i jest troszeczkę skrzyń, tyle, bez żadnych w ogóle jeszcze nazw i tak dalej, gdzieś tam jakieś parę rzeczy jest po prostu powrzucanych, niby posegregowanych, ale tak na dobrą sprawę jest to i tak bałagan, więc to tak naprawdę nie ma znaczenia, ale jest sobie powiedzmy magazyn, bo chodziło głównie o to, żeby powiedzmy zacząć przerabiać tą willę, żeby ona wyglądała jakkolwiek, żeby ona służyła jakkolwiek do jakiegoś użytku po prostu. Dobra, ja jadąc tutaj dalej, mamy w dalszym ciągu korytarze, które po prostu sobie tutaj robiliśmy i na live'ach, i na odcinkach. Mamy, zaraz przejdziemy tutaj do tego pomieszczonka. Przejdźmy sobie do tego pomieszczonka, które też robiliśmy w sumie na live'ie, czyli właśnie zbrojownia. Takie małe, fajne pomieszczonko, gdzie tutaj będą na przykład zbroje, tu są jakieś skrzyneczki, ewentualnie na jakieś enchanty, czy na jakieś części zbroi i tym podobnych, bo na przykład jak tutaj będzie skórzana zbroja, to tutaj by mogło być jakieś, nie wiem, skórzane rzeczy do tej zbroi. Tak samo tutaj na przykład żelazna, złota, diamentowa i tak dalej. Myślę, że fajnie by można było w ten sposób to tak podzielić. No kolczugi tutaj nie dam, bo kolczugi tak naprawdę chyba nie da się zrobić w dalszym ciągu tak po prostu bez modów i tak dalej. Nie, nieważne, to i tak nie ma znaczenia, po prostu ja zawsze mam te cztery rodzaje, powiedzmy, zbroi domyślnie, tak? Tutaj mamy sypialnię, którą również oczywiście robiliśmy na lewiku. Taka prosta, malutka sypialnia przerobiona właśnie z tym pomieszczeniem, jakby z villagerem po prostu, który sobie tutaj, nie wiem, czyha na nas, po prostu patrzy się na nas i no i tyle. Jest po prostu jakiś tam Detaliczne rzeczy zrobione tak, żeby to jakoś ciekawie wyglądało. Jest taka, powiedzmy, sala tronowa, możemy się oczywiście przekimać z mięsem, prawda, w ręce. Mam nadzieję, że łóżka nie zaśmierdzę, bo bym nie chciał <laughs> oczywiście. No i mamy sobie, powiedzmy, tutaj nasze łóżeczko. Dzięki temu mamy tutaj po prostu respa w willi. Tutaj mamy pomieszczenie, które zrobiliśmy dosłownie wczoraj, czyli właśnie pomieszczenie z shulker boxami. Myślę, że wyszło bardzo, bardzo fajnie, ponieważ no, jest tutaj naprawdę sporo tych shulker boxów i teraz tutaj to pomieszczenie głównie powstało po to, żeby po prostu te shulker boxy trzymać tutaj, tak? Bez żadnych tam itemów w środku, bo chodziło mi głównie o to, żeby po prostu mieć te shulker boxy, że jak potrzebuję, dobra, biorę sobie parę shulker boxów, czy na jakąś wyprawę, czy coś i żeby coś takiego po prostu było. Przy okazji bardzo to fajnie wygląda, takie powiedzmy półeczki i mamy trzy poziomy, tak? Mamy fioletowe, mamy pomarańczowe i mamy czarne. Tak więc jest tu ich naprawdę sporo, o ile się nie mylę i dobrze pamiętam, 66 bodajże tu jest shulker boxów, więc całkiem spora ilość, szczególnie że shulker boxy zdobyć łatwo nie jest po prostu. Ale troszkę się wczoraj pobawiło w End City i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu zdobyć takie ilości właśnie shulker shellów i tym podobnych, żeby po prostu móc sobie zrobić to pomieszczenie. Dobra, przejdźmy sobie w takim razie na poziom drugi. Poziom drugi nie został, znaczy został i nie został zmieniony, w sensie ściany zostały jak najbardziej zmienione, żeby mniej więcej design, ten, który zrobiłem tutaj, na tym pierwszym poziomie, żeby mniej więcej się pokrył właśnie z tym drugim poziomem, czyli mamy zrobione coś takiego. Nie jestem pewien, czy to widzieliście na odcinku, prawdopodobnie nie, ponieważ kojarzy mi się, że to robiłem głównie na live, więc tak naprawdę tu już jest totalnie część dla ludzi, którzy oglądają odcinki, nieznana, tylko i wyłącznie odcinki. Jest po prostu zrobiony troszeczkę inaczej design, w sensie jest ten design tutaj przeciągnięty taki jak był na dole, ale że tutaj ściany są troszeczkę wyższe, no to powiedzmy jest taki łuk na górze, który również jest oświetlony, żeby tam żadne creepery i inne dziady się nie respiły. Cóż mamy tutaj? O, widzę szkieleta w ogóle, dobra, czyli szkieleta, prawda, czyli trzeba pozbyć, tam jest widocznie za mało, Boże, co ja robię, ty? Za mało po prostu jest tutaj chyba światła. Ile tu jest światła? Tak, tu jest 8, 7 tak naprawdę, więc tutaj trzeba by było dać światło, ale jakim cudem tu jest tak mało światła? Czekajcie, coś mi nie pasuje. Nie, tutaj jest... Nie, tu jest 8, 9... No 8 i ten, bo to jest, bo tu jest dywan, to wiem, ale żeby to się tutaj... Bo tu jest, ewidentnie tu jest ciemniej, autentycznie tu jest tak ciemniej. Jak to, dlaczego to ta... Aha, bo tu jest światło dzienne, a tutaj tego światła dziennego nie ma, dlatego to pewnie tak wygląda, nie inaczej.
Okej. To powiedzmy, że musiałbym tutaj tak naprawdę ogarnąć. No tutaj by przydało się po prostu dać pod... Zresztą nawet to możemy zrobić. Nie mam siekiery. Pod drewno. Tutaj trzeba by było dać po prostu... Uuu, tu za bardzo nie damy rady, bo tu jest w ten sposób zrobione. Dobra, czyli nie. Wiecie, o co chodzi, żeby dać to po prostu pochodnie. Ewentualnie dam tą pochodnię jakoś tak tutaj w ten sposób. No jakoś to powiedzmy, żeby po prostu oświetlić. No nie wiem, nieważne. Tak czy siak na razie się tym nie będziemy zajmować, ale widocznie będę musiał troszeczkę jeszcze tutaj z światłem się pobawić, bo jest z tym problem po prostu, bo jest wysokie pomieszczenie i te pochodnie z góry nie łapią te światło z dołu. Nieważne. Tutaj mamy takie pomieszczonko, gdzie jakby było atrapa łóżka, tak? Czyli tutaj było takie jakby łóżeczko, tutaj był kominek, który był zrobiony z cobblestone'a, ja go przerobiłem na live'ie z brików, zrobiłem troszeczkę realistyczniej wygląda, można by tak powiedzieć. I tutaj miała być na początku sypialnia, wyszło tak naprawdę, że tej sypialni tutaj nie zrobiłem. I tutaj mam powiedzmy pomieszczonko też, w sensie wejście zrobione w jakimś tam podobnym designie. Tutaj te słupy mi się swoją drogą bardzo podobają, te filary takie. Bardzo fajnie mi się podoba, bo dzięki tym blokom i schodkom to wyszedł taki fajny wzorek. Jeszcze to drewno, naprawdę, naprawdę fajnie to tutaj wygląda. Jestem z tego zadowolony, że to tak po prostu wyszło, a nie inaczej. Tutaj w dalszym ciągu korytarze, korytarze, korytarze. Tutaj tych wejść już nie chciałem za bardzo przerabiać po prostu jakoś specjalnie. Obudowałem je normalnie, no i tu mamy kurczaka, którego zostawię chyba tak naprawdę, bo nie chce mi się go tak naprawdę zmieniać. Myślę, że wygląda całkiem spoko. Tutaj na najwyższym piętrze nie ma zrobionych ścian, ale wszystkie stone'y, które tutaj były, czyli takie wszystkie wielkie skupiska stone'a, które tutaj po prostu blokowały wszystko, zostały przeze mnie po prostu wykopane. Nie trwało to długo. Na szczęście udało się to w miarę sprawnie zrobić i dzięki temu jest tu naprawdę porządek, powiedzmy, jako taki i jest to powiedzmy kolejne piętro, które można jakoś zagospodarować, tylko jeszcze po prostu nie wiem jak, bo no nie mam pomysłu. No i tutaj jakieś tam pomieszczenia, które i tak nie są w żaden sposób zagospodarowane. Czekaj, ja się napiję się wody, bo się tyle nagadałem. Okej. Bo normalnie ostatnio, o jak dobrze, ostatnio to tyle gadam po prostu, że woda to u mnie idzie po prostu litrami, nie? Jeszcze nie dość, że jest po prostu duszno i ciepło, to jeszcze takie rzeczy. Tak więc tak się zmieniła powiedzmy willa od mniej więcej tam ostatnich odcinków, chociaż czekajcie, bo z tej strony byliśmy, nie, no tu z tej strony to jest to samo, tak? Po prostu są zabudowane pomieszczenia i tyle, i tutaj dwa filary i tak dalej. To nic tak naprawdę niezwykłego, ale powiedzmy troszeczkę roboty mimo wszystko było, no bo jednak zbudować nawet taki niby wzorek, taki niby prosty, wymagało to niesamowicie dużo czasu, ponieważ no live robiliśmy na przykład po 2-3 godziny, no i te 2-3 godziny tak naprawdę bite budowałem te dane rzeczy, więc uważam, że to jak najbardziej było czasochłonne. Teraz tak, czym się moglibyśmy dzisiaj zająć, tak sobie się zastanawiam. Tutaj miałem przedmioty, żeby zrobić sobie powiedzmy stanowisko komputerowe, tak? To miało robić za monitor, ale <laughs> nie za bardzo to pykło. Mam bardzo dużo w ogóle tutaj przedmiotów, które udało mi się z End City tak naprawdę dorwać, co jest, myślę, całkiem, całkiem spoko. Tu mam siekierkę, którą też zenchantowałem jakiś czas temu właśnie na live'iku, też bardzo, bardzo fajna siekierka. I zastanawiam się, cóż byśmy mogli dzisiaj zrobić takiego, żeby to rozwinąć jeszcze bardziej. W sensie zastanawiałem się, czy będę na przykład chciał przerabiać tą willę z zewnątrz, czyli na przykład tutaj te ściany, czy coś tego typu, ale uznałem, że jednak chyba nie, ponieważ z zewnątrz ona wygląda całkiem spoko. Jedyne, co ja bym ewentualnie mógł się pobawić, to dach. W sensie dach jest po prostu tam płaski, tam coś można ewentualnie zabudować. No i ewentualnie jeszcze tutaj góry w okolicy, ponieważ są one tutaj, no jest ich dużo, ale to prędzej na przykład stąd, jeżeli bym zrobił tutaj to przejście, powiedzmy. Wow, shit! No kurde, tak to jest, jak się nie gra na słuchawkach, nie? No, ten, dobrze tu sam kobl, tak naprawdę to mi tam nie szkoda, ale musiała menda po prostu mi rozdupić. A słyszę, coś mi zasyczało, tylko kurde nie wiem, skąd on przyszedł. Ej, to ja tu się chciałem zająć budową, kurde, mostu, a ja się teraz będę musiał zająć odbudową mostu, tak? Bo muszę, kurde, wyczyny creepera za tego. No co za dziad, po prostu zawsze coś, nie? No zawsze coś. Czekaj, jeszcze muszę schodka zrobić ze 2, 3, nie wiem ile tam tego potrzebuję, pewnie trochę, dobra. No co za dziad, ty. Ja nie mogę grać bez słuchawek po prostu, bo to jest po prostu niebezpieczne. Słyszałem tylko takie lekkie syknięcie, bo ja mam po prostu gdzieś tam słuchawki niedaleko siebie, które są dosyć głośne po prostu. No i jakoś to po prostu słyszałem, ale nie zmienia to faktu, że i tak nie w porę, powiedzmy. Czy to było tak? To było jakoś tak chyba, nie? Czy tutaj by, jak to były pochodnie teraz? Aha, tutaj było chyba tak. I tak, to by się chyba zgadzało. I tutaj naprzeciwko tego, to by się zgadzało tu. No dobra. Jakoś tak to tu było, nie? Chyba. Chyba. Nie wiem. Nie, nie, nie pytajcie, bo nie wiem. Dobra. Tu myślałem, żeby zrobić sobie powiedzmy takie przejście. To w sumie nawet będzie naprzeciwko tego tak śmiesznie. Ale można by było tutaj zrobić właśnie to w ten sposób, czyli na przykład tutaj właśnie taką ścieżkę zwykłą koblową, ponieważ jak już tu jest kobel, to chciałem powiedzmy przedłużyć ten design, ten sposób powiedzmy tej budowy na takie coś po prostu.
I powiem wam, że bardzo fajnie ostatnio mi się zaczęło budować na lewikach, jeżeli chodzi o singla. Dlatego możecie się spodziewać dzięki temu właśnie takich zmian jak dzisiaj tak naprawdę, bo w sumie jeżeli chodzi o tą willę, gdybym miał budować sobie takie coś między odcinkami, nie wyszłoby. Po prostu by nie wyszło, a dzięki temu, że powiedzmy te lewiki trwały po parę godzin, byłem w stanie zrobić naprawdę, naprawdę sporo. Teraz się zastanawiam tylko, jak tutaj będzie ten korytarz. Kurde, tutaj można by było zrobić takie fajne wrota. Wiecie, o co chodzi? Można by było zrobić takie wrota, takie... Nie ma creepera. Takie fajne wrota można by było tutaj zrobić, taki łuk i to by gdzieś prowadziło w głąb tej jaskini, która, no, w jaskini, w tej góry, która myślę, że jest dosyć spora i można by było coś tutaj się zacząć bawić jakąś ewentualnie świątynią albo czymś takim, ponieważ na przykład w tej części świata jeszcze czegoś takiego nie mam i tutaj tak naprawdę dopiero zacznie się zabawa, ponieważ tam w tej mojej głównej powiedzmy bazie na tym świecie mam już powiedzmy wszystko zrobione, tak? Znaczy może tam w 90 paru procentach. Ale już mam powiedzmy wszystko tak zagospodarowane i nie mam tam nawet możliwości, żeby coś robić nowego. A tutaj mam mimo wszystko, no wiadomo, jestem otoczony górami i tak dalej, ale jestem w stanie coś tutaj w sumie ogarniać, czymś się tutaj bawić, więc na pewno możecie być spokojni, jeżeli chodzi o ilość tych odcinków. Na pewno myślę, że dojedziemy tutaj do 300 odcinków jak najbardziej na tym save'ie i wtedy ewentualnie będziemy kombinować dalej. Ewentualnie zobaczymy, bo też zastanawiałem się, czy nie zrobić jakoś tego inaczej, ale na razie szczegółów wam nie podam, ponieważ cały plan muszę sobie tak naprawdę ułożyć w głowie i nie chcę wam powiedzmy zacząć o czymś mówić tak naprawdę, czego jeszcze nie mam totalnie, totalnie obmyślonego, tak? Bo ja nie lubię po prostu spekulować, że a może zrobimy tak, a może jednak zrobimy tak, wiecie, o co chodzi. Jednak wolę mieć jakiekolwiek pewne plany odnośnie właśnie serii. No ale na razie najpewniejszy plan jest taki, że chcę dojechać, chęci są i chcę dojechać po prostu do tej serii, do tego sezonu, do 300 odcinków i wtedy ewentualnie oczywiście udostępnię wam save'a, tak jak to nieraz tam się pytaliście, czy udostępnię. Tak, udostępnię i będzie wtedy kolejny sezon, kolejny save, bez właśnie tych wszystkich super gadżetów. Znowu zaczniemy od takiego, wiecie, słabego, zwykłego, powiedzmy LJ-ka, który sobie będzie kopał drzewo ręką i będę starał się przede wszystkim zrobić coś nowego, ponieważ w tym sezonie przede wszystkim buduje się między jakimiś wielkimi górami i tym podobnymi rzeczami, a być może w następnym jakoś spróbujemy zrobić to troszeczkę bardziej wyrafinowanie, jeżeli chodzi o początek, tak? Czyli nie będzie to od razu jakieś, kurde, wielkie domy, w ogóle wielkie góry, wszystko i tak dalej.
Tylko może zaczniemy od takiej małej, malusieńkiej chatki, gdzie będziemy po prostu sobie mogli jakoś tam żyć i się rozwijać. Zastanawiam się, co byśmy mogli teraz robić, bo poza samym pokazem i omówieniem, powiedzmy, kilku rzeczy, które się robiło, nie mam konkretnego planu co do dzisiejszego odcinka. Tak w sumie mogę wam powiedzieć, przypominam, w sumie to nie ma teraz znaczenia tak naprawdę, bo teraz macie sobotę. Ja teraz jestem tak naprawdę, jak to oglądacie, w Poznaniu na spotkaniu z widzami. Ale tak jak ten odcinek wleci na 13:30, a tam będę od 14 do 17 w galerii tam King Cross, to myślę, że na spokojnie będziecie mogli ewentualnie, jeżeli obejrzycie ten odcinek, zobaczycie go, to będziecie mogli jeszcze mnie może gdzieś tam dorwać. Także takie info dodatkowe, nie? Ale myślę, że sobie tutaj zakończymy. Taki, powiedzmy, będzie krótszy odcineczek, bo nie chcę też za długo siedzieć nad czymś, jeżeli nie mam po prostu konkretnego pomysłu. Rzucajcie swoimi pomysłami przede wszystkim w komentarzach. Mówię, na live'ikach mi się łatwiej robi takie rzeczy, bo się wtedy nie martwię totalnie o czas, mogę sobie spokojnie siedzieć godzinę, dwie i tak dalej. No na odcinku jest to troszeczkę inaczej zrobione, więc muszę to troszeczkę bardziej przemyśleć, ale myślę, że i tak zmiany, które tutaj zaszły, powinny Wam się jak najbardziej spodobać. Pamiętajcie o tych udostępnieniach odcinka, bo to jest naprawdę, naprawdę istotne, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało w ogóle, że są takie odcinki, to tak naprawdę jeżeli subskrybują i czekają na te nowe odcinki, to fajnie jakbyście tak wspólnymi siłami nawzajem siebie, powiedzmy, komunikowali na ten temat, że powiedzmy te odcinki są, bo Wy macie tak naprawdę większą siłę przebicia niż my sami youtuberzy, nawet że mamy te powiedzmy swoje zasięgi i tak dalej, ale wy sami właśnie za pomocą tych social mediów i tym podobnych właśnie waszych znajomości gdzieś tam, które macie pewnie setki tysięcy na Facebookach i tak dalej, możecie zrobić naprawdę o wiele, o wiele więcej, jeżeli chodzi o udostępnianie właśnie swoim znajomym odcinków, więc o to was oczywiście proszę. Się z wami żegnam oczywiście, widzimy się w następnych odcinkach, trzymajcie się, no i cześć.